Hej, hej, witam was kochani w kolejnym odcineczku z 46 i 47. Co my tu mamy? W ogóle warty mam do 14, bo jakieś ploty były, że będzie ten złoto od czwartku, więc nastawiłem warty do 14, później do 24 się nastawi. Wiadomo, co z tymi plotami będzie. No nie wiadomo, moi drodzy, nie wiadomo. Ploty jakie są, każdy widzi. Ale gdyby miało tak być, to zróbmy, przygotujmy się, nie? Zróbmy sobie te warty do 14. Pewnie do 14 będzie wiadomo, więc możliwe, że nie będę musiał do 24 tych wart nastawiać. W sumie nie chce mi się siedzieć do północy i czekać na dwie statystyki, nie?
Następnym razem się uda.
<laughs>
Jak pech.
No dobra, nie dwie, no cztery.
Jak pech, to pech.
<laughs> Cztery.
Może następnym razem się uda.
Może 5 nawet. Kurczę, może to nawet 5. Jej. Może to nawet 5 statystyk. Trudno powiedzieć, trudno ocenić. Tak wiele decyzji, tak mało odpowiedzi. No dobra, odbierzmy sobie wehikuł. <laughs> Wiem, że śmiejecie się ze mnie. Ja też się z siebie sam śmieję. O, gruby gold dzisiaj z wehikułu. Na expa 9,5, 14 milionów golda. To dużo. Jak na nasz wehikuł to dużo. To dużo. Znowu pełna drużyna. Z tym, że nie do końca. Siemano. Było przyjemnie. Tak, jak mówię, nie akceptujemy takich rzeczy już od dawna. To jest tak, że jak pozwolicie, jedna osoba będzie miała co chwilę 2 dni, zaraz druga, zaraz trzecia i no później tego nie opanujecie. Nagle się okazuje, że macie 10 osób do wymiany i musicie jak płaczki spamić cały serwer w poszukiwaniu gwiazd i pisać, jak to obserwujecie ich konta od 3 lat. To nic, że grają tydzień, ale obserwujecie ich konta od 3 lat i ten rozwój postaci jest tak fantastyczny. Gościu tam ma 3000 stat, kiedy na jego levelu mają 10 tysięcy, ale ma wysoki level. I obserwują jego progres od rana do nocy. I fantastycznie go oceniają i on jest niezbędny i potrzebny. I wiecie, co jest najgłupsze? <clears throat> Nie to, że są debile, którzy tak piszą. <laughs> Głupsze jest to, że są debile, którzy w to wierzą. <laughs> Którzy to czytają i faktycznie myślą, że ktoś ich tam obserwuje i docenia. Naprawdę.
Czego szukasz?
Epic. I skaczą, i skaczą, bo ich ktoś obserwował od 3 lat. I to nic, że nic nie ma ciekawego do zaprezentowania, ale go obserwowali.
3 grzyby, 6 grzybów, 9 grzybów, o, 12 grzybów, o. I 12 grzybów i 12 złota. Banieczek. 15 grzybów i 15 złota. Jakaś 18 grzybów i zabrakło mi jednego kręcenia, żeby dostać jeszcze 18 złota. No sporo tych grzybów dzisiaj, co? Sporo, sporo. Po takim dniu jak dzisiaj to aż nabieram ochoty na oglądanie tych lucky coinów, których nie ma. <laughs> Których nie ma. <laughs> Tych lucky coinów, których nie ma. Aż mam ochotę je pooglądać. Aż mam ochotę je pooglądać. Te lucky coiny, których nie ma. Dobra, 155 baniek. Dobra, my tego Władka trochę podnieśliśmy, coś nam to dało niewiele. O, Kepson nas wyprzedził, to za łobuz. No ale my więcej nie robimy, bo my tylko odbieramy, żeby mieć blisko magazyn, nie? Blisko do końca magazynu, żeby traktor pracował, tak? Żeby traktorek sobie chwilę popracował. Do najbliższego eventu z duszami niech se chłop pracuje. No dobra, wyrzuciliśmy kolejnego gościa, kolejnego grajka. Szukamy. Przemiał normalnie jak na dworcu. W tej gildii. <clears throat> Co chwilę ktoś tam wchodzi, ktoś wychodzi.
Już mnie nie
Butów nie mam. To idziemy na te pety, tak? Ty dostaniesz am. Ty dostaniesz am. Ty dostaniesz am do buzi. Ty dostaniesz am. Ty dostaniesz też am. I ty dostaniesz am. I ty dostaniesz am. I ryboga dostanie am. Wszyscy podzieleni elegancko. Tutaj nikt nie dostanie am więcej, tutaj też nikt więcej nie dostanie. No i zobaczmy, zobaczmy. Jak nam siądzie ostatnia walka dzisiejszego dnia. Jeszcze w poczcie mam chyba jakieś. Przede wszystkim badamy tą zależność. Jęzognik Rospir jęzognis oznacza to, że pet z dupy, więc nie ma co oglądać, bo przegraliśmy. Ale wygraliśmy za to inną walkę. To ciekawe jest ogień i wygraliśmy jedną <laughs> walkę. Wygraliśmy jedną walkę w ogień. Światłem. To bardzo ciekawe. To bardzo ciekawe, żeśmy wygrali jedną walkę petów w ogień. Wyglądać to zaczyna troszkę jakby tak nerwowo, dziwnie, nieciekawie. Plakat i spuść manto. Plakat to jest pobij zabójców. To muszę najpierw spuścić manto tu, potem pobić zabójców. No dobra. Pozwólcie zaczarować wiedźmę, a co? 5 rozmontowań dzisiaj zrobiłem, niesamowite. Leciało trochę szajsu z misji. A miałem plecak pełny, a to były szajsy tam po 600-700 tysięcy, to czemu by nie?
ich nie rozmontować. Dużo ten plecak zapchany, dobrze, że tutaj ta wiedźma przyjdzie, bo tu akurat ten event wiedźmy się przyda, znowu się oczyszczę z bardzo wielu rzeczy. To będzie dobre dla nas. Generalnie będzie bardzo dobre. No nic, wbijamy 24 inty. Kolejny udany dzień. Powyżej 20 inty. Dużo grzybów. Bardzo dużo grzybów. No i co? No i tyle, jeśli chodzi o naszego dzielnego druida. Chodźmy do dzielnego maga. Tutaj jesteśmy blisko 20 inty, więc no są szanse. I sześciogłowa hydra. No my jej nie zabijemy, ale 70 milionów zbiliśmy, to dużo. Dobra, jeszcze mam lekki zapas w pupilu, w porządku. Co tutaj jest? Bohatera w podziemiach. No to już pędzę. Dalej trzymamy top 100. Da Silva. To pędzimy. Musimy zrobić ten plakat. Jesteśmy blisko 397. Chyba nie dzisiaj, ale jutro już powinno być. Ale już jutro powinno być. No 116 milionów powinno być. Powinno jutro być. Chociaż dzisiaj jeszcze dyszka wpadnie z wehikułu. 11 808, dobrze. Więc jeszcze 105. Złodziej raczej nie da expa.
Jak pech to
<laughs> Chyba że go bardzo poprosimy i da nam bilet do wieży. A w wieży to wiadomo, expa dużo leci.
następnym razem. Następnym razem się uda. Może następnym.
A w wieży to dużo expa leci, doskonale o tym wiecie, nie? 1200 kryształu to dobry wynik.
Razem się uda. Jak pech to bra.
W zasadzie to już jest dobry złodziej, nie? No tak jakbyście dostali 5 razy o takie coś, nie? Więc tak jakbym dostał 6 razy potrójny kryształ, to jest bardzo dobrze. To jest bardzo dobrze, nie ma co tutaj narzekać. Nie ma co narzekać. Zobaczmy tutaj 6, 7, 8, 9, 3, 300, 300, 300. Dobra, jest ok. <clears throat> O, Metropolis, jakąś śmieszną macie ramczynę w tym metro. Taką nubską srebrną. Nubską srebrną. Kurczę. Nic się tam wyspamić nie dało. <laughs> Nic się tam wyspamić nie dało. No wiecie co? No rozczarowaliście mnie. Rozczarowaliście mnie, dziecioczki, płoczki. Naprawdę, żeście mnie rozczarowali. Dobra, smutni są, bo mają brzydką ramkę, to ich nie będziemy jeszcze bić, bo im będzie jeszcze bardziej smutno.
Do boju! Cześć!
Po co tu ich jeszcze bardziej smucić? Na pierźdników nie mamy, na pierźdników nie mamy. No to zobaczmy koło. Druid dostał znowu dużo grzybów, a mag dostał 15 milionów złota i 3 grzyby, 6 grzybów. Dobrze.
Jak to natychmiast
Dobrze. 6 grzybków, dobrze, dobrze.
Co?
Cold water. Easy. No tutaj na ogień wygraliśmy już 3 walki, więc dość dużo. Więc dość dużo. W odróżnieniu od druida. W odróżnieniu od druida, który zrobił jeden win, my już tutaj mamy 3. 3 winy. To dużo. No nic. To karmmy nasze bydlaki i zobaczmy, czy będzie czwarty win. Ale jak widzicie, nie ma sprawiedliwości na świecie. Druid nakradł i pieniądze z koła, i więcej grzybów, i co? I co mu zrobicie? No nic mu nie zrobicie. Tu nakarmione, tu nakarmione. <clears throat> No i zobaczmy, czy będzie 4. Szanse są małe, bo koleś ma dużo tysięcy. <clears throat> No. Jęzognik jest Zognix, czyli pet z dupy, czyli Lost. No niestety. Pewnie już straciliśmy nasze top 30 w petach, dokładnie tak. Ale mieliśmy przez chwilę, będziemy dalej walczyć o top 30 w petach. Czyli co nam zostało? Tu zrobione, tu zrobione, tu zrobione, wszystko zrobione. Zostało nam spuścić manto i rozmontować przedmiot, którego nie rozmontujemy, bo nie mamy. Czy coś gdzieś mamy, jakieś miejsce w plecaku na coś? Też nie mamy. Czyli co? Czyli nic. Czyli 21 inty i nara Macieju, i jutro levelek. Więc co, moi kochani, to tyle. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się, siemanderko i nie płaczcie nad rozdartymi szatami. Starajcie się być lepszymi graczami. <laughs> Hello, papa. Pa.